Grzegorz Przewieźlik.
Dziękuję bardzo. Na temat. Szanowni Państwo, bo ja zabierałem głos na poniedziałkowej komisji na ten temat. Zadałem właśnie od razu, jak tylko zaczęliśmy omawiać tę, tą uchwałę, zadałem pytania właśnie w tym kontekście. Dziękuję za odpowiedź pana wiceprezydenta. Czy coś macie, jakąś wiedzę, że taki projekt uchwały jest przez was przedstawiany? I powiem szczerze tak, prewencyjnie. Ja wiem, że może ktoś to odbierze bardzo groteskowo, ale to tak, to tak macie odebrać. Na następnej sesji, czyli we wrześniu, no to ja zadam taką, znaczy projekt uchwały, czy jesteśmy za tym, żeby połączyć Dąbrowę z Będzinem, że jesteśmy przeciw. Bo to tak wygląda troszeczkę. Szanowni Państwo, na temat Dąbrowy Górniczej jest wiele plotek w przestrzeni publicznej. Wiele. Dotyczą różnych, różnych sfer. I przepraszam bardzo, jak my byśmy jako radni za każdym razem chcieli tutaj zabierać głos, czy to chcemy tak, czy tak, czy jesteśmy za tym, czy za tym, no to troszeczkę by to było groteskowo. Bo po to mamy oświadczenia, po to mamy właśnie, jesteśmy przedstawicielami pewnych środowisk, mamy swoje strony, mamy swoje właśnie też nośniki w przestrzeni publicznej i tam możemy to mówić. Bo po prostu no, uważam, że miesiąc temu ja głosowałem, bo ja pamiętam jak głosowałem, głosowałem za tym, żeby nie ściągać tego projektu uchwały, który złożył Prawo i Sprawiedliwość. Dlaczego? Właśnie, żeby przedyskutować ten temat. Ja wiem, że, e, znaczy może inaczej, nie wiem, czy to było populistycznie, czy właśnie pod kątem, żeby to y, zrobić tutaj troszeczkę burzę mózgów przed wyborami może prezydenckimi. Nie wiem, jakie były cele, ale uważam, że ten projekt uchwały dzisiejszy kolegów Towarzystwa Przyjaciół Dąbrowy Górniczej był niepotrzebny, bo można było w inny sposób się odnieść do, do tych sytuacji, które tutaj jak pan radny Olżanski mi mówił na komisji, że ktoś tam atakował, czy może nie atakował, ale ktoś zaczepiał. Naprawdę można było to w inny sposób przedstawić, bo właśnie tym projektem uchwały, ja to uważam, oczywiście każdy ma, może mieć swoje zdanie, uważam, że ta dopiero uchwała, jeżeli my ją podejmiemy, może spowodować poruszenie w Dąbrowie Górniczej. Bo jeżeli dwudziestu pięciu radnych rozmawia nad czymś takim, czego nie ma, to może spowodować to u ludzi, że jednak chyba o czymś oni wiedzą. I proszę was, nie róbmy takich projektów uchwał. Ja wiem, jak już zagłosujecie, bo to już część państwa radnych powiedziała, w jaki sposób zagłosujecie.